Donald Tusk w odróżnieniu od wielu działaczy PiS ma maturę. I to z paskiem, chociaż ten pasek to by się PiSowi podobał, bo oni przecież popierają przemoc w rodzinie. Proszę Państwa, ja chciałem przy tej okazji ujawnić kulisy tej całej afery w Brukseli. Przede wszystkim nie chodziło przecież o to, żeby Polak wygrał, tylko chodziło o to, żeby Tusk przegrał. I cała ta afera właśnie wokół tego była. No więc oni szukali jakiegoś kandydata, żeby przeciwko Tuskowi kandydował. Odkrywca San Escobar, czyli minister Waszczykowski, wymyślił, żeby Donald Trump kandydował przeciwko Tuskowi, bo ma takie same imię i liczyli na to, że w czasie głosowania ktoś się rypnie przy głosowaniu. No więc okazało się później, Waszczykowskiemu wytłumaczyli, że Trump ma już posadę i to niezłą w Stanach, a poza tym jego żona Melania była już kiedyś w Europie, musiała uciekać ze Słowenii i za bardzo jej się tu nie podobało. No więc szukali dalej, no ciężko było znaleźć i wtedy sobie przypomnieli, że Jarosław Kaczyński kiedyś pomylił się śpiewając hymn. Państwo to pamiętacie, słynny byk, z ziemi wolskiej do Polski. I oni zaczęli szukać na ziemi wolskiej i znaleźli. Znaleźli Jacka Saturnina Wolskiego. Tak, Saturnina, bo on jest z Saturna, czyli z kosmosu. Znaleźli go i okazało się, że no, on jest bardzo znany w Brukseli, szczególnie barmanką w drogich restauracjach. Wystawili go, no ale on, co się stało, przegrał, bo wysiadł na przystanku PiS. Zresztą podobno stoi do tej pory na tym przystanku PiS, bo mu fundnęli miesięcznie. No, teraz pewnie, śmiało, śmiało, proszę się nie blokować. Teraz pewnie tego Saturnina wyślą na Eurowizję, chociaż on wolałby na eutanazję. Prawda? Więc Beata Szydło wróciła na lotnisku z tej Brukseli pokonana 27-1, a witali ją z kwiatami. Może to teraz będzie jakaś nowa świecka tradycja, że będą medale dawać tym, którzy zajmą ostatnie miejsce. No, Kamil Stoch jest w popłochu. Proszę Państwa, Beata ogłosiła, że ona nie podpisze tego dokumentu końcowego z Brukseli. To może niech oni wyślą Andrzeja Dudę, prezydenta, on wszystko podpisuje.
A czy, nie, przepraszam. Prezydent w piątki nie podpisuje, bo w piątki je kiełbasę z góralami. No nie może, ale może w sobotę może podpisze, prawda? Proszę Państwa, nie, no oczywiście 27 do 1, ale TVP pokazało, że to było zwycięstwo. To jest pomysł, nie? Tam jacyś specjaliści od PR-u, jak to wmówić, że ktoś mówił, że ktoś tam napisał w internecie, że najpierw krzyczą, że nie oddamy ani guzika, później oddają całe gacie i na końcu krzyczą, że pokazali. No pokazali, że do jednego przegrali. Proszę Państwa, nie, ja dzisiaj napisałem, ja proponuję to samo zrobić Państwu. Ja dzisiaj napisałem list do mojego operatora telewizji kablowej, żeby mi zakodował TVP1, TVP2 i TVP Info. Ja i tak nie oglądam tych stacji, ale jak przypadkowo kiedyś, przypadkowo kliknę i trafię na prognozę pogody, to no skuszę, bo przecież oni też tam kłamią. Kochani, tyle na dzisiaj. Dziękuję.